Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.
Dzień dobry, w studiu Radio Wilno Paweł Kobak. Kontynuujemy cykl prezentacji polskich szkół Wilna i Wileńszczyzny i dzisiaj poznamy gimnazjum imienia Stanisława Moniuszki w Kowalczukach rejonu wileńskiego. Telefonicznie witamy dyrektora gimnazjum pana Zygmunta Jaświna. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze. Witam wszystkich słuchaczy Radia Wilno. Bardzo mi miło jest, że możemy obcować.
Wszystkich swoich gości na wstępie prosimy opowiedzieć o historii swojej szkoły. Poprosimy o to i pana.
Proszę pana, chyba na wstępie chciałbym powiedzieć to, że udało mi się tak przejrzeć na Facebooku, co jest u was napisane. I u was są bardzo dobre słowa, takie Bóg, honor i ojczyzna. Właśnie te słowa, jeszcze z dodatkiem, że i nauka, są akurat napisane na naszym sztandarze gimnazjum. A odnośnie historii szkoły, no, mamy pewną historię, chociaż trudno o niej mówić, bo z samych takich początków, kiedy zaczynała się szkoła tutaj w tej miejscowości Kowalczukach, trudno jest nam doszukać się w tych różnych archiwach. Z tego, co my wiemy, sama po sobie osada, powiedzmy, powstała w XIX wieku, kiedy była prowadzona kolej z Wilna do Moskwy. I najpierw była, znaczy, wybudowana stacja, a potem trochę tych domków powstało, w których mieszkali Żydzi. Czyli jako takowego osiedla faktycznie tu nie było, a były tylko takie hutory, takie folwarki rozrzucane, wsie jakieś okoliczne. I już pierwsza wzmianka o szkole istnieje od roku 21, że najpierw to była tak zwana czteroletnia szkoła powszechna, gdzie nauczanie było prowadzone oczywiście w języku polskim. Ta szkoła istniała do wojny, ona przeszła pewne przekształcenie i już przed wojną to była sześcioletnia szkoła początkowa drugiego stopnia. No cóż, wojna, wiadomo, że tragedia ludzi była. Po wojnie zmieniły się granice, zmieniła się władza, zmienił się ustrój i w naszych okolicach, właśnie w Kowalczukach, w dalszym ciągu istniała szkoła, ale ta szkoła już była w nieco innej postaci. To mianowicie była szkoła z polskim i rosyjskim językiem nauczania. Chociaż faktycznie język rosyjski zaczął tak przeważać w tych okolicach. I to trwało mianowicie gdzieś do lat 60. Budynki były stare, w różnych budynkach była ona porzucana w kilku w zasadzie takich budyneczkach. Nawet ławek nie było, tam było takie swoje roboty wręczne, to co znamy, to co starsi ludzie nam opowiadali. W 60. latach zaczęto budować gmach podstawowy, w którym obecnie istnieje nasza szkoła. W 65 roku został oddany on do użytku, a od 66 roku nasza szkoła już istnieje jako szkoła tak zwana średnia. Wówczas uczyło się gdzieś do 450 uczniów i pracowało 40 nauczycieli. No to było bardzo dużo. W latach 80. oczywiście zaczęły powoli trochę inne wiatry wiać. I to doprowadziło do tego, że w 90. latach już przeszliśmy pewną reorganizację. Szkoła w tym czasie była taka, w której były wykładane lekcje w trzech pionach. To znaczy najwięcej uczyło się w pionie rosyjskim, potem były polskie klasy i już powstało trochę klas litewskich. No oczywiście nowe zmiany. Po 92 roku zaszły pewne zmiany u nas i szczególnie może zasługuje na zmianę taki rok 94, bo wówczas w szkole zaczął pracować i w naszej parafii ksiądz Dariusz Stańczyk, który jest obywatelem honorowym naszego rejonu wileńskiego.
Tak, tak.
Jednocześnie tak się złożyło, że powiedzmy, jak ktoś kiedyś zauważył, że dwie jaskółki zawitały do naszego gimnazjum. To właśnie ksiądz Dariusz Stańczyk, a moja starsza córka Beata, bo ona przyszła z Kaszewskiego gimnazjum do nas i właśnie ona założyła, tutaj była jedną z tych takich osób, którzy założyli harcerstwo. Chociaż harcerstwo istniało przy parafii w Szumsku, jednak gros uczniów należało właśnie z naszej ówczesnej szkoły średniej. No, nowe zmiany, lata biegną i koniec końców w 2000 roku, przepraszam, 21 grudnia zostało uroczyście założony kamień węgielny pod fundament przyszłej sali sportowej i dobudówki. Pieniążki były Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie, Wspólnoty Polskiej. No, gros i część dołożył nasz samorząd, trzecią część. I dlatego też od 2001 roku już my mamy w szkole tą taką i dobudówkę, i salę sportową. Sala sportowa do dnia dzisiejszego funkcjonuje, jest wykorzystywana szczególnie nie tylko podczas lekcji, ale też i wieczorami. Młodzież, okoliczni dzieci przychodzą też, no i starsze osoby, bo lubią posportować, a właśnie jesteśmy otwarci dla nich zawsze. Z chęcią to dajemy. I powoli, jak to się mówi, zaczęliśmy rozkręcać się. I w zasadzie od 1999 roku Szkoła nasza nosi nazwę imienia Stanisława Moniuszki. Imienia Stanisława Moniuszki, chociaż to nie jest placówka, która powiedzmy specjalizuje się w jakimś tam kierunku muzycznym. Jesteśmy normalną szkołą, gdzie normalnie prowadzone są wszystkie lekcje, ale oczywiście zwracamy też uwagę i na lekcje muzyki. Lekcje muzyki są prowadzone przez wspaniałego nauczyciela, pana Stanisława Zająkowskiego, który notabene w chwili obecnej jest jednocześnie i radnym w samorządzie rejonu wileńskiego. No to jest nam bardzo duży zaszczyt dla nas.
No i jest imiennikiem waszego słynnego patrona.
Proszę. Tak. I <laughs> Stanisław, że właśnie jest też tak samo imiennikiem. No jeszcze bardzo dobrze to, że on powiedzmy umie tą młodzież jakoś tak zachęcić do wykonywania powiedzmy do tej muzyki, nie? Chociaż nie jest, jeszcze raz powtarzam, że u nas to podstawowy jakiś kierunek. Ale lubi nasza młodzież i pośpiewać, i może jeszcze i pograć wszystko, i niejednokrotnie my na różnych imprezach i rejonowych, i tutaj miejscowych, powiedzmy, byliśmy z naszą młodzieżą. Ostatni może taki ciekawszy był występ to 2 lata temu, w październiku 2015 roku, właśnie z grupą młodzieży jeździliśmy do Polski, do Warszawy i tam czekała nas bardzo piękna wizyta w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej, bo nasza szkoła i jeszcze 3 inne szkoły w naszym rejonie otrzymali busy, które były zasponsorowane przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych Polski, przez Orlen Lietuwa, inne polskie organizacje. No i samorząd tak zadecydował i bardzo jesteśmy jemu za to wdzięczni, że właśnie ten jeden z tych busików trafił do nas. Bardzo dobre to jest, że my możemy do dnia dzisiejszego jego wykorzystywać. Dowozimy uczniów do szkoły, a tych takich uczniów, których my dowozimy do szkoły, to w chwili obecnej przez nasz ten busik jest gdzieś 25%. No i jeszcze kilkanaście procent dojeżdża, powiedzmy, do szkoły busami tymi rejsowymi tak zwanymi. Ale wracając, jeżeli jeszcze do historii szkoły, to od 2005 roku właśnie wszystkie przedmioty są wykładane u nas już wyłącznie w klasach polskich i w polskim języku nauczania, czyli mamy tylko pion polski.
Ilu obecnie dzieci uczy się w gimnazjum?
W chwili obecnej mamy 150 uczniów na dzień dzisiejszy. Czyli w skali rejonu to nie jest aż tak bardzo dużo. Należymy może do tej drugiej, niższej połówki, ale znów trzeba przyznać, że APPL, Związek Chrześcijańskich Rodzin, prowadzi prawidłową tutaj politykę zrozumiałą, inwestując w młodzież, bo ten kraj, te państwo, które zapomina o swojej młodzieży, wówczas ma duże problemy.
No na pewno.
A Litwa niestety trochę zapomniała o tym. Przecież każdy, Zwracając na to, jak zajmowałby on stanowisko, czy to będzie zwykła woźna, czy to robotnik, kierowca, czy prezydent, on tak czy owak chodzi do szkoły. I oczywiście otrzymuje, pobiera naukę. A potem co da szkoła, to takich my mamy i obywateli. A my możemy swoimi, powiedzmy, uczniami i to szczycić się, bo od w ciągu ostatnich 15 lat, bo gdzieś od tego czasu prowadzimy taki bardziej szczegółowy, znaczy ewidencję, to mogę sobie odnotować, że opuściło mury naszego gimnazjum 536 uczniów, czyli naszych absolwentów. Wśród nich 197 zdobyło wyższe studia tutaj na Litwie albo też za granicą. Na Litwie to gros, oczywiście takich było ponad 140, ponad 50 w Polsce zdobyło studia, dwoje na Białorusi, jedna osoba też w swoim czasie ukończyła w Wielkiej Brytanii, Cambridge. Czyli mamy zdolnych uczniów i cieszymy się. A z drugiej strony nie każdy przecież musi być od razu gdzieś tam kierownikiem firmy, ale jest potrzebny dobry, powiedzmy, i mechanik, i dobry budowlaniec, no, żeby to się wszystko rozwijało.
Prócz dobrych uczni, panie dyrektorze, macie też i obiekt, który kosztował miliony.
Tak, ten obiekt mamy. Ponad 700 tysięcy euro kosztował. Jeżeli w teraźniejszej walucie to jest. Takich obiektów w naszym rejonie mamy w chwili obecnej dwa. I w tej właśnie liczbie znajduje się u nas w Kowalczukach jeden, czyli stadion. To jest obiekt nowy.
I co to za cudo, proszę szerzej o nim opowiedzieć.
To jest obiekt, na którym jest boisko do gry w piłkę nożną, do gry w siatkówkę i koszykówkę, a także do bieżnia, do rzucania, powiedzmy, do skoków wzwyż, wzdłuż, do innych ćwiczeń fizycznych. Obiekt jest duży i on służy właśnie nie tylko dla naszego gimnazjum, ale obok znajduje się za płotem jeszcze gimnazjum z litewskim językiem nauczania Aušros, a w promieniu niecałych 5 kilometrów na wschód lub na zachód są jeszcze dwie dosyć duże szkoły podstawowe. To szkoła podstawowa w Szumsku i w Pakienie imienia Czesława Miłosza. I w ogóle nasycenie placówkami oświatowymi to chyba w naszej gminie Kowalczuckiej jest największe w naszym rejonie. No i być może dlatego został wytypowany właśnie tutaj, nasza ta miejscowość została wytypowana, został wybudowany ten taki duży obiekt sportowy. Jest odpowiednia osoba, która kieruje jakby jego pracą, czyli taki jest stadionu koordynator, jak to z litewska się nazywa, pan Paweł Prystawka.
Tak, nadzorca.
On właśnie pracuje też dodatkowo z młodzieżą, z taką młodszą, ale tutaj odbywają się różnego rodzaju zawody. Przede wszystkim na przykład gdzieś na początku maja to zawody rejonowe w lekkiej atletyce, potem latem odbywają się też zawody tam w końcu lata, powiedzmy, polskiej katolickiej młodzieży, bo w Szumsku są te dni młodzieży katolickiej, no i oni korzystają z naszego, powiedzmy, też boiska, nie mówiąc o tym, że już nasza szkoła i sąsiednie gimnazjum Aušros uczniowie korzystają na co dzień. Inni też przyjeżdżają, mają możliwość do wykorzystania. Na miejscu u nas tutaj działa taki klub sportowy Aweko. To ten, znaczy klub sportowy, młodzież tego klubu sportowego z chęcią tutaj uczęszcza i tylko czekają, kiedy ten śnieg spędzi, żeby można było już zaczynać pracować. No, w sposób taki raczej fizyczny i sportowy. Czyli za to też jesteśmy wdzięczni jednak samorządowi, że no doprawdy zwraca uwagę na naszą młodzież, bo jak młodzież jest zajęta, to może wówczas nie ma tyle czasu, żeby zajmować się jakimiś innymi sprawami, które nie są mile widziane, powiedzmy, przez osoby starsze, nie? Czyli jakieś tam chuligaństwo i tak dalej, i tak dalej.
Dużym plusem szkół polskich w porównaniu ze szkołami o innym języku nauczania są wyjazdy dzieci na kolonie w Polsce. Czy wasze gimnazjum ma sponsorów, partnerów za granicą?
Tak.
Macie wyjazdy takie?
My mamy takie wyjazdy. Dotychczas może nie będę mówił o tych, których byli, ale najciekawiej będzie to, ponieważ słuchacze zawsze ciekawią się tym, a co będzie, nie? Bo podejrzewam, że ktoś słucha i ciekawi, jakie my mamy w chwili obecnej plany. Otóż w chwili obecnej my zaczynamy prowadzić i prowadzimy już takie rozmowy z magistratem miasta Słupsk. I całkiem możliwe, że dojdzie właśnie, bo mamy już takie zawczasu takie zaproszenie, że do wyjazdu właśnie do tego Słupska, bo tam jest miasto niemałe, nad morzem, to będzie też atrakcja, powiedzmy, dla naszych dzieciaków, dla naszej młodzieży i tam będziemy mogliśmy, powiedzmy, no, dobrze wypoczywać <laughs> i dobrze spędzać czas. Oprócz tego też szykujemy się i bierzemy w takim projekcie jak album rodzinny, czyli grupa 10 osób, klas starszych, ma zamiar wyjechać do Opola, tylko czekamy teraz już na potwierdzenie i chyba, że czujemy, że dojdzie do tych takich kontaktów, tych wyjazdów. No oprócz tego oczywiście już wspominałem, że jest ten bus. I też mamy w planach, że takie krótsze wyjazdy, powiedzmy wycieczki jednodniowe, tutaj w stronę na przykład nad kanał Augustowski, z tej strony do Polski, a może nieco i dalej, bo mamy w Jabłonce, znaczy zespół szkół, to aż na południu Polski, czyli tam wybierzemy się, też jest w planach, żeby młodzież mogła wypocząć, te góry sobie zobaczyć, no i zresztą zapoznać się z tym, jak <laughs> ludzie dalej w innych miejscowościach mieszkają.
No to nas wszystkich bardzo cieszy i zachęca do nowej pracy.
Panie dyrektorze, życzę pańskiemu gimnazjum wszelkich sukcesów w niełatwej drodze kształcenia młodych Polaków na uczciwych obywateli swego kraju, mówiących po polsku i litewsku.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Chciałbym tylko od siebie jeszcze dodać, że chciałoby się Państwa jak najszybciej usłyszeć nie tylko w takiej postaci, w której Państwo teraz możecie obcować ze swoimi słuchaczami, ale żeby też i na radio, na antenie właśnie radiowej bylibyście słyszalni, widzialni i żeby Wam się dobrze powodziło. Zresztą nie wiem, co w tym takim wypadku życzyć dla pana redaktora, bo może jakieś są specjalne życzenia, które mówi się jak tam, jak lutnikom czy marynarzom, nie? Ale doprawdy życzymy tego, żeby się wam dobrze powodziło.
W rozmowie telefonicznej gościliśmy dyrektora gimnazjum imienia Stanisława Moniuszki w Kowalczukach rejonu wileńskiego, pana Zygmunta Jaświna. Do usłyszenia.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.